Dobry wieczór, już chyba tak można powiedzieć. Witam Panów na konferencji po meczu Floty z Wigrami. Wynik znamy, trener gości, pan Zbigniew Kaczmarek, były świetny piłkarz Legii, francuskich klubów, a także reprezentacji Polski. Chyba już mieliśmy przyjemność gościć pana trenera przy okazji meczu Floty ze Stomilem. Witamy zatem ponownie i prosimy o komentarz tego spotkania.
Tak jest. No, chciałbym pogratulować trenerowi awansu do następnej rundy. No my przyjechaliśmy tutaj wygrać to spotkanie, ale niestety mm, trafiliśmy na dobrze dysponowaną flotę, która pokazała nam, że najmniejsze błędy w naszych szeregach kosztowały nas utratę dwóch bramek, które zadecydowały o zwycięstwie. Mimo że mieliśmy też swoje momenty, zespół miał, w niektórych fragmentach zupełnie przyzwoicie się prezentował, ale ja powiedziałem chłopakom, że na tym poziomie najmniejszy błąd kosztuje stratę punktów, brak zwycięstwa, czy, czy nawet remisu i, i tak się dzisiaj zakończyło. Także jeszcze raz Tomek, gratuluję Ci zwycięstwa i życzę, żebyś zaszedł z drużyną jak najdalej.
Dziękujemy bardzo. I trener gospodarzy pan Tomasz Kafarski.
Dziękuję trenerowi za, za gratulacje. Cieszę się, nie mam co ukrywać. Pierwsze zwycięstwo. Sytuacja, jeśli chodzi o wynik, podobna jak w ostatnim meczu, ale dzisiaj zespół wykazał się większą konsekwencją i szkoda, że Dawid Kort czy Sebastian Olszar nie podwyższyli wyniku po przerwie, gdzie mieliśmy takie fajne piętnaście minut, bo na pewno ten mecz byłby spokojniejszy. Wigry pokazały się z bardzo dobrej strony i to nie z, nie z premedytacją w pierwszej połowie oddaliśmy im inicjatywę, rozgrywają, da, dając im rozegrać piłkę od tyłu, tylko po prostu z tego powodu, że robili to bardzo dobrze i nie za każdym razem zdążyliśmy z jakimś wysokim pressingiem, ale za jedną rzecz dzisiaj moich chłopaków yy, mogę pochwalić, że spróbowali wykorzystać pierwszy błąd przeciwnika i z tego pierwszego błędu wynikał drugi, po którym padła druga bramka, która doprowadziła do tego, że wygraliśmy ten ważny mecz i cieszymy się z awansu do kolejnej rundy.
Dziękujemy bardzo. No i tradycyjnie zapraszam do zadawania pytań.
Może ja krótkie pytanie do pana trenera Kafarskiego. Panie trenerze, jak pan traktuje rozgrywki pucharowe w tym sezonie? Na kogo chciałby pan trafić w następnej rundzie? Czy to na przykład Lechia Gdańsk?
Humorystycznie powiem, że chciałbym na Celtic trafić, ale no Celtic nie gra w naszych.
A może na Legię wtedy by kogoś?
No, Ja na pewno wystawiałem dzisiaj skład taki, jak wystawiałem, pokazałem raczej, że traktujemy ten mecz poważnie. Ci piłkarze, którzy grali niepodstawowi w, w ostatnich dwóch meczach, to byli piłkarze, którzy bardzo mocno rywalizowali z tymi swoimi, swoimi kolegami. Część z nich, z części z nich jestem zadowolony, a część z nich musi jeszcze pracować, pracować bardzo ciężko, żeby wejść do, do pierwszej jedenastki. Los nam przydzieli rywala. No fajnie byłoby się spotkać z kimś tutaj na, na naszym stadionie, jeśli chodzi o klub z Ekstraklasy, a jeśli byłyby to biało-zielone barwy, byłoby jeszcze przyjemniej.
Dziękujemy bardzo. Ktoś